Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów i zapraszam na odcinek, w którym spróbuję znaleźć odpowiedź na pytanie, skąd się bierze fenomen Opla Astry, dlaczego ten samochód jest tak popularny na polskim rynku. Spoglądając na dane importu aut z zagranicy, można zauważyć, że rok w rok Asterka zajmuje czołowe pozycje, bijąc się jak równy z równym z Audi A4. O ile jeszcze jestem w stanie zrozumieć fenomen aut z Ingolstadt, o tyle Astra nigdy mnie nie kręciła. Nawet poprzednicy A4, tacy jak Audi 80, B2, B3, zawsze jakoś tam w moim sercu grały. Konkurencja Asterki pod tytułem Volkswagen Golf również mógł czasem imponować, zwłaszcza w wersji GTI. Ale Astra? I właśnie przeglądając ofertę lokalnego komisu, a jestem w Jegłowniku niedaleko Elbląga w Auto Stachowicz, zauważyłem kolejną Astrę. Myślę, a kolejna jakaś nuda. Dopóki nie zobaczyłem, co tutaj gra pod maską. Jasne, odmiana GTC OPC to nie jest, bo po pierwsze tamta wersja jest bardzo ładna, a po drugie bardzo mocna. 280 koni, 400 Nm momentu obrotowego, ale tutaj też nie ma się czego wstydzić. I zanim zajrzymy pod maskę, zaznaczę tylko, że odmiana kombi w tej generacji jest już nazywana Sports Tourer, a nie Caravan. Być może dlatego, żeby nie kojarzyła się zbytnio z samochodami do wożenia zmarłych. I jeszcze jedna ciekawostka. Generacja ta, jak wiecie, nosi oznaczenie J. Była produkowana od roku 2009 do 2015, z tym, że warianty GTC oraz sedany, bardzo rzadko u nas spotykane, były klepane do 2018. I gdzie tu jest ta ciekawostka? Poprzednikiem była Astra H. Dlaczego więc nie nazwano tej Astry I? Dlatego, że można by było to I przeczytać jako 1 i Opel chciał uniknąć po prostu takiego zamieszania w nazewnictwie. Po J-ce mieliśmy zgodnie z planem, zgodnie z kolejnością liter w alfabecie generację K i myślę, że to jest dobry moment, aby przypomnieć Wam rzecz bardzo ważną. Zanim kupicie jakikolwiek używany samochód, lepiej sprawdźcie jego przeszłość, żeby się nie okazało, że traficie na jakiegoś bubla. Rzućmy okiem na przykład na taką Asterkę kolejnej generacji, która ma na swoim koncie wystrzelone poduszki powietrzne. Tutaj akurat mamy egzemplarz z Wielkiej Brytanii, co też jest istotne dla osób, które tam mieszkają i kupują używane auta. Car Vertical jest obecny na wielu rynkach i co istotne, wszędzie obowiązuje zniżka po wpisaniu kodu rabatowego JARPEN. Taki raport może być tańszy w zakupie nawet o 30%, a oprócz zdjęć mogą się w nim znaleźć również archiwalne zapisy przebiegów. A więc przejdźmy już do silnika, czyli do elementu, który zainteresował mnie najbardziej w ogłoszeniu w internecie. Jak to oczywiście jeździ, za chwilę sprawdzimy, ale początkowo myślałem, że to będzie jakiś kolejny samochód z jedynką z przodu, jeśli chodzi o pojemność, I że moc będzie oscylowała w okolicy 100 koni mechanicznych, gdyż Asterki tej generacji minimalnie miały 87 koni, oczywiście w zależności od rynku, na którym były sprzedawane. A tu taka miła niespodzianka, gdyż mamy dwulitrowego diesla. Chociaż oczywiście on też ma jedynkę z przodu, gdyż pojemność to nie jest równe 2000 cm3. Moc 160 koni mechanicznych, po roku 2011 było tutaj już 165, chociaż moment obrotowy się nie zmieniał i wynosił 350 Nm. Natomiast od roku 2013 wprowadzono odmianę Biturbo. Tam koni było już 195 i 400 niutków. Hatchback do pierwszej setki przyspiesza w 9 sekund, kombiak w 9,5, a prędkości maksymalne to odpowiednio 215 i 212 km na godzinę. Spalanie to się okaże. Chociaż jeśli macie Asterkę z takim silnikiem, możecie napisać w komentarzach. Oficjalnie według producenta będzie to 5,1 litra na 100 km. Pojemność baku wynosi 56 litrów, a więc teoretycznie na jednym baku powinniśmy przejechać ponad 1000 km. No dobra, zajrzyjmy do środka, sprawdźmy, czy coś mnie tutaj oczaruje, chociaż już wiem, że na pewno nie jest to żadna bieda wersja. Asterki z tym silnikiem nie były oferowane w najniższej opcji konfiguracji. Na przykład patrząc na fotel, widzę, że jest tutaj już ciekawie. Mamy wysuwane podparcie na uda, jest regulacja podparcia odcinka lędźwiowego i co ciekawe, możliwość zmiany kąta nachylenia siedziska. To jest bardzo istotny element, na który jednak większość kierowców nie zwraca uwagi, a który zdecydowanie poprawia komfort podróżowania. W kwestii zużycia tego egzemplarza, który jest z roku 2011, rzućmy okiem na boczek zarówno siedziska, jak i oparcia, no i całe szczęście wszystkie nitki są na swoim miejscu. Następnie rzut okiem na kierownicę. Patrzcie, oceniajcie, na ile jest zużyty ten samochód. Dalej podłokietnik pomiędzy fotelami. Jakoś szczególnie wyłokciowany nie jest. Podłokietnik na drzwiach oraz pedał sprzęgła, gdyż mamy tutaj konfigurację z manualem. Skrzynia ma 6 przełożeń. Kawałeczek dalej widzimy gniazdo USB, to klasyczne. Złącze 12 V i przyciskologię jak w samolocie, jeśli chodzi o panel radia i klimatyzacji. Klima jest dwustrefowa, ale jak możecie zauważyć, niektóre przyciski już straciły oznaczenia. No ale od czego jest internet? Także tutaj mamy podgrzewanie kierownicy, a tutaj po prostu włączanie i wyłączanie klimy. Do tego mamy tutaj podgrzewane fotele, automatycznie ściemniające się lusterko, tempomat, pojemnik na kubek, schowek z roletką. Kolejny schowek znajduje się pod podłokietnikiem regulowanym przód, Tył, z tym, że tutaj w schowku żadnych dodatkowych portów już nie ma. No i w zasadzie z takich istotnych rzeczy to tyle. Przejdźmy teraz do testu schowka, który całe szczęście nie tłucze, nie podskakuje. Jest taki troszeczkę toporny, wydaje takie dziwne odgłosy, ta klamra ma taki szeroki zakres ruchu, także taki dostateczny z plusem. Zajrzyjmy teraz może do tyłu, ile tu jest miejsca. I wiecie co? Jeśli chodzi o łatwość wsiadania, chciałbym, aby te drzwi otwierały się troszeczkę szerzej. No ale to jest już czepianie się detali. Także zasiadam, przypominam, mam 1,90 m. Fotel kierowcy wyregulowany na mój wzrost i praktycznie mieszczę się na styk. Zostało bardzo mało miejsca, ale to w niczym nie przeszkadza. Siedzi się wygodnie, bo oparcie jest na dodatek wyprofilowane. Nie są to co prawda kubełki, ale patrzcie, płasko nie jest, także da się tutaj w miarę wygodnie siedzieć <laughs> nawet na zakrętach. Jeśli chodzi o ilość miejsca na głowę, również z tym nie ma problemu. No dobra, to teraz bagażnik, którego klapa jest otwierana z przycisku, ale unieść musimy ją samodzielnie. Pojemność to 500 litrów, jeżeli złożymy oparcia tylnej kanapy, rośnie ona do 1550. Uchwyty do jej zamykania są dwa, zarówno po lewej, jak i prawej stronie, co nie jest aż tak oczywiste. Jeśli chodzi o jakieś takie drobne uszkodzenia, no to zauważyłem, na tej klapie jest jakiś uszczerbek. Czujniki parkowania mamy zarówno z tyłu, jak i z przodu. Także jak widzicie, egzemplarz ten jest wyposażony w miarę dobrze. Jest to sumarycznie takie naprawdę optymalne auto. No dobra, to teraz sprawdźmy, jak ten samochód jeździ. Nie powiedziałem jeszcze o jednej rzeczy, a mianowicie aktualny stan licznika to 161 tysięcy kilometrów. Jeśli chodzi o elastyczność tego samochodu, bo myślę, że to jest dosyć ważna kwestia, no to jako tako się ten samochód napędza. Myślałem, że będzie troszeczkę mocniej, no ale to nie jest 200 koni. Ja chyba zapomniałem o tym, że tu nie ma jakiejś strasznie dużej mocy. Tu jest tylko w miarę dużo mocy, jak na Astrę. Także ten samochód raczej nie porwie nas przyspieszeniami, raczej nie porwie nas żadnym aspektem. Chociaż wiecie co? Jeszcze zatrzymam się do zera, zrobię sobie taki szybszy sprincik. Delikatna utrata trakcji. No tak optymalnie właśnie ten samochód przyspiesza. Nie ma tu żadnego porządnego wciskania w fotel, no ale nie ma się czemu dziwić przy tej mocy. Jedna rzecz, na którą tak zwróciłem uwagę podczas jazdy, właśnie tak sobie trochę mocniej przyhamowałem. Chciałem sprawdzić, czy to może jest kwestia kół, że jakieś lekkie bicie się pojawia, ale myślę, że to bardziej dochodzi z silnika, takie delikatne wibracje, które pojawiają się zwłaszcza na wyższym biegu, czyli przy niższych obrotach i przy obciążeniu. Na przykład jadę sobie stałą prędkością 90 i chciałbym mocniej wcisnąć gaz, Ten silnik się napędza i tak delikatnie wibruje. No nie wiem, czy to jest cecha akurat tego silnika, to byście musieli już sprawdzić na własnej skórze. I wjeżdżając na taką nierówną drogę, w kwestii zawieszenia jest ok. No naprawdę, podsumowując, ten samochód jest taki optymalny, że niczym nie zaskakuje, że jest wow i niczym nie zaskakuje, że o nie, ale tragedia. Gdy ten samochód był nowy w roku 2011 w tej wersji, czyli kombi z dwulitrowym dieslem o mocy 160 koni, kosztował 25 tysięcy euro. Doliczając inflację, bo przecież minęło już 14 lat, otrzymujemy 34 koła, a przeliczając na złotówki kończymy ze 143 tysiącami. Prezentowany egzemplarz jest w tym momencie wystawiony za 21 900, a to oznacza raptem 15% wartości początkowej. Dajcie znać, co myślicie o tej ofercie i dlaczego, jeśli jeździcie Astrą, wybraliście właśnie ten model.